Pierwszy tydzień ferii w Krakowie trwa w najlepsze. A co robić, jeżeli nie opuszczacie naszego pięknego miasta? O tym opowiedzą nam przedstawiciele jednostek miejskich, których jak co roku przygotowali dla Was moc atrakcji.
Przede wszystkim zapraszamy na lodowisko, które znajduje się tutaj właśnie za nami w tle. Lodowisko jest czynne codziennie, od poniedziałku do czwartku od 9 do 21, a w piątek, sobotę i niedzielę do 22. Dodatkową atrakcją jest to, że dzieci z Krakowa, dzieci i młodzież po okazaniu legitymacji szkolnej codziennie do godziny 15 w dni powszednie mogą jeździć na lodowisku bezpłatnie. Jeśli chodzi o dodatkowe atrakcje, to także obok lodowiska stoi górka, na której można zjeżdżać na pontonie. A jeśli ktoś chce schować się wewnątrz, to zapraszamy także na zajęcia na torze curlingowym. I tu także Krakowski Klub Curlingowy przygotował dodatkowe atrakcje dla dzieci w ferie.
Jesteśmy w trakcie ferii zimowych, które jak zwykle w Nowohuckim Centrum Kultury pełne są różnych wyjątkowych atrakcji. Jak co roku oczywiście wystartował Festiwal Teatrów dla Dzieci. To wyjątkowa impreza z długą już ponad 20-letnią historią. W tym roku podczas Festiwalu Teatrów dla Dzieci prezentujemy aż 18 spektakli, z których większość odbywać się będzie oczywiście w sali teatralnej Nowohuckiego Centrum Kultury. Codziennie o godzinie 11 te spektakle są do obejrzenia.
Na festiwal przyjechaliśmy ze spektaklem Oceanarium. To jest przedstawienie dla najmłodszych widzów od pierwszego roku życia. Rodzice czasami przychodzą do nas z takim spojrzeniem niedowierzania, że my sobie tutaj wymyśliliśmy, że będziemy ich zajmować, ale nie dają nam żadnej szansy. Ale okazuje się, że to jest możliwe. Możliwe jest zrobienie przedstawienia dla takich maluszków, tylko trzeba uwzględnić kilka kwestii. Robiąc spektakl dla najnajów, rezygnujemy z tekstu, to znaczy jest tylko troszeczkę tekstu. Operujemy przede wszystkim obrazem, lalkami, dźwiękiem. Przedstawienia dla najnajów to są spektakle, w których musi być bezpiecznie. Czyli nie ma ciemności, nie ma wilka, dzieci mogą podejść do aktorów, to znaczy nie wchodzić na scenę, ale właściwie aktorzy podchodzą do dzieci, można dotknąć lalkę i oswoić się z taką sytuacją, że ktoś dla nas gra przedstawienie.
Jest to autobus hiszpańskiego producenta marki Irizar. Po raz pierwszy w Polsce autobus elektryczny tej firmy jest prezentowany. Ma poza designem, który widać już na pierwszy rzut oka, trochę nowatorskich rozwiązań. Między innymi ma bardzo rozbudowany system bezpieczeństwa. Autobus jest dookoła otoczony kamerami i czujnikami, które we wszystkich możliwych miejscach wychwycą ewentualną przeszkodę czy jakiegoś innego użytkownika drogi. To ma bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o pieszych czy rowerzystów. Tutaj natychmiast czujniki takiego rowerzystę wychwycą i zasygnalizują kierowcy potencjalne zagrożenie, że ktoś tam jest i należy zaprzestać manewru albo zachować szczególną ostrożność. Niecałe 2 tygodnie będzie do 28 stycznia i będzie powszechnie dostępny na liniach 124, 169 i 424.
W ramach ferii w Krakowie zorganizowaliśmy szereg spacerów, warsztatów oraz zapraszamy na ekspozycję stałą. Wszystkie informacje znajdują się na naszej stronie internetowej, gdzie można też zarezerwować bilety. Na niektóre warsztaty i spacery obowiązują zapisy. Jest to spowodowane tym, że w czasach pandemii chcemy się czuć bezpiecznie. Wszystko jest w nurcie, który nam zawsze przyświeca, czyli jest zielono, ekologicznie i też zero waste.
Przed nami jedno z najważniejszych świąt w roku. Dzień Babci i Dziadka. A jak go spędzą krakowianie i co te 2 dni dla nich oznaczają? Sprawdziliśmy to dla Was.
Dzień babci, no to dzwonię do babci najczęściej i życzę jej wszystkiego dobrego i jeśli mogę, to jeżdżę do niej.
Zbieramy się całą rodziną w domu, u babci, u dziadka i razem z rodzeństwem mojej mamy, że tak powiem, świętujemy te obydwa dni.
Bardzo się wzruszam, bardzo sentymentalny taki dzień dla mnie, bardzo ważny.
Życzę przede wszystkim zdrowia i szczęścia i pomyślności.
Zdrowia przede wszystkim, uśmiechu.
Babcia to jest taka druga mama i warto dzwonić, czy w ogóle i złożyć życzenia jakiekolwiek, żeby się poczuła lepiej.
Jutro w szkole u wnuka mają przedstawienie, no i zaproszenie mam na Dzień Babci.
To jest ważne pokazywać swoim babciom i dziadkom, że się o nich pamięta i że są takimi ważnymi osobami w życiu każdego człowieka.